Ponad 50 metrów zabudowy, to jest ponad 120 ton stali, która tutaj za mną jest i teraz cały czas wieszamy całą masę światła, które jak błyśnie, to naprawdę będzie przepięknie.
I spoke to God today, and she said that she's ashamed. What have I become? What have I done? I spoke to the devil today, and he swears he's not to blame. And I understood, 'cause I feel the same. Arms wide open, I stand alone. I'm no hero, and I'm not made of stone. Right or wrong, I can hardly count. I'm on the wrong side of heaven and the righteous side of hell. The wrong side of heaven and the righteous side of hell. I heard from God today, and she sounded just like me.
Oto ogłaszam, że właśnie wychodzę. Wysuwam z miasta na łąki, na pola. Nie oglądam się za tym, co było. A to, co będzie, Boże, niech będzie. Nie mam zegarka, nie liczę czasu. Nie przemawiają do mnie głupoty. Balony lecą śladem po niebie. Łaczę się z W mojej potrzebie!
Było super, graliśmy drugi raz w Jarocinie.
Nie, naprawdę. Mogę krzyknąć? Ale było super! Naprawdę.
To był drugi koncert nasz, pierwszy zagraliśmy na małej scenie wieczorkiem. Już wtedy było kapitalnie. Ja pamiętam, jak rzuciłem się w publikę, niosony na fali, śpiewałem refren Buraków i była aura tego jarocińskiego festiwalu wspaniała. No i dzisiaj otworzyliśmy Jarocin. Zamykamy Woodstock, otwieramy Jarocin, więc widzimy taką klamrę jednej wspaniałej imprezy <laughs> pomiędzy dwoma festiwalami.
Tak, dokładnie.
I dzisiaj nawet nie spodziewaliśmy się, że na otwarcie będzie tyle osób, a było naprawdę dużo i bawili się świetnie i była energia.
No, dokładnie tak.
I no, uśmiechy nam nie schodzą z twarzy.
Nie spodziewaliśmy się, że przyjdzie tyle osób na rozpoczęcie tego festiwalu.
Na jakąś tam cienką kiełbasę.
Spodziewaliśmy się, że no wiadomo.
Składamy, ruszamy, kruszymy mur. Dzielimy chleb, dzielimy ból. Słabi są silni, siłą silniejszy. Każdy jest ważny, nikt nie jest pierwszy. Być, musimy być, aby tak żyć. Musimy być, aby tak żyć. Jedność, bliskość, rodzina wiąże nas razem. Silna lina. Wiele pamięci razem, my was, wy nas. Wiele pamięci razem, my was, wy nas.
No, wrażenia z Jarocina są zawsze dla nas bardzo mocne, bo tutaj między innymi Jarocin nam bardzo pomógł zaistnieć. Lux Torpeda kilka lat temu starała się, żeby tu zagrać. Chcieliśmy nawet grać jako support supportów. Niestety nie było miejsca, ale nagle się okazało, że jeden z zespołów gwiazd nie może dojechać i wtedy zaproponowano nam, czy jesteśmy gotowi wskoczyć na miejsce jakiejś gwiazdy. Nie pamiętam nazwy zespołu, wstyd mi trochę, ale to był zespół bardzo oczekiwany tutaj. No i trafiliśmy na ich miejsce, zagraliśmy koncert taki, że tym, co robimy, przekonaliśmy publiczność, a to jest bardzo dla nas ważne, żeby bez żadnych jakby pleców, bez żadnego poparcia po prostu wyjść, zagrać i stanąć przed drugim człowiekiem, czy to, co robimy, ma dla niego jakiś sens i udało się. Publiczność jarocińska zmieniła się bardzo, bo ja pamiętam 80. lata, kiedy tutaj przyjeżdżano po to, żeby poddychać trochę wolnością. Ja wychowywałem się w czasach, kiedy komuna na wiele rzeczy nie pozwalała i Jarocin to było jedyne takie miejsce, to było coś takiego jak jechać do Berlina Zachodniego, takiej wolności, poczuć trochę wolności. Dzisiaj tą wolność, można powiedzieć, już młodzież ma i może sobie wybierać mnóstwo różnych festiwali i tych festiwali jest naprawdę dużo na mapie Polski, i Cieszanów, i Ostróda, i Woodstock, no i Jarocin, nie? Jest to inny Jarocin niż kiedyś, ale też na mapie tych wielkich, ważnych, rockowych festiwali jest bardzo istotny i ważny.
Yeah, today you are gonna play at the legendary Jarocin Festival. It is your first time in Poland. How do you consider our country?
Our country, it's a beautiful country, very green compared to Malta. Fresh air, not humid at all. Nice people, very fun to drink with as well. Great.
So what are you gonna play today? Which songs?
So today we're going to have a mix between some songs from our first record and some other songs from the last record that we just released this year as well. So there's a good mix of songs from our end, and I think you can get a good idea of what Red Electric sounds like.
Było bardzo dobrze. No przynajmniej z naszej strony, ale myślimy, że i z waszej.
Tłumy stwierdziły, że było chyba bardzo dobrze.
Tłumy tak, tłumy tak.
A tłumy żon.
A przede wszystkim punksiurów, których kocham, których kocham. I to było najlepsze. Mała scena punkowa i muszla w Starym Jarocinie była the best.
A ja by jeszcze chciał dodać tak. Młodość, młodość, wolność muzyki i wolność życia.
Młodość, nie? Patrz, popatrzcie na niego, on gada młodość.
Your side, thank you! I'm so fed up with everyone around me. I'm just so far gone and nothing's gonna change. They always do this, do that, everything they want to. I don't wanna live that way. Every chance you get, you're always pushing me away. I know it's never enough. No, it's never enough.